Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Cześć, prorocze sny i wizyta dziadka. Słucham Twojego podcastu od dłuższego czasu, dlatego zdecydowałam się opowiedzieć Ci swoją historię, a nawet dwie. Pierwsza, którą pamiętam, dotyczy moich snów. Byłam wtedy dzieckiem i nie wiedziałam, jak to nazwać, to też nikomu o tym nie mówiłam, a mianowicie miałam prorocze sny. Nie wiem, czy to jest poprawna nazwa, ale niech tak zostanie. To nie było jakieś wybitne przewidywanie przyszłości. Śniło mi się, że goście przyjadą bez zapowiedzi, że znajdę kota na ulicy, albo że sąsiadowi ucieknie pies, który przybiegnie na nasze podwórko. Takie drobnostki. Jednak pewnej nocy przyśniło mi się coś strasznego. Mój tata miał mieć wypadek samochodowy. Miał go nie przeżyć. Byłam przerażona. Wiedziałam, że następnego dnia mój tata właśnie ma gdzieś dalej jechać samochodem. Sam. Nie mogłam do tego dopuścić. Tej nocy już nie zmrużyłam oka, czekając aż tata wstanie, ponieważ miał wyjeżdżać wcześnie rano. Płakałam, nie mogłam się uspokoić. Na wszystkie sposoby próbowałam opóźnić jego wyjazd. Niestety mama również wstała i zaczęła mnie uspokajać, aż w końcu była na mnie zła, że nie chcę jej powiedzieć, co się stało. Przecież to tylko jeden z wielu takich wyjazdów. No nic, tata wyjechał. Jakież było moje przerażenie, kiedy około półtorej godziny później otrzymaliśmy telefon z nieznanego numeru. Tata miał wypadek, ale żył. To on do nas dzwonił z czyjejś komórki, ponieważ bateria mu padła w telefonie. Okazało się, że wpadł tylko w poślizg i skasował stary płot, wjeżdżając w pole. Jakie było moje szczęście, że udało mi się oszukać przeznaczenie. Nie powiedziałam nikomu o tej sytuacji. Moi rodzice nie wiedzą, dlaczego ja tak się wtedy zachowałam. Również do dnia dzisiejszego nie miałam już proroczych snów i mam nadzieję, że tak pozostanie. Takie doświadczenia, jeśli są drobnostkami, są całkiem zabawne, jednak gdy ma dojść do wypadku, są przerażające. Drugą z moich historii znam już tylko z opowiadań mamy. Byłam wtedy bardzo malutka, miałam jakieś trzy latka, a moja mama była w ciąży z moją siostrą. Mój dziadek wtedy chorował, ale bardzo chciał doczekać narodzin mojej siostry, a jego drugiej wnuczki.
Niestety los zadecydował inaczej i dziadek pożegnał ten świat kilka miesięcy przed narodzinami. Moja siostra szczęśliwie przyszła na świat pod koniec stycznia. Pewnej nocy, kiedy w domu wszyscy spali, moją mamę obudził przerażający chłód. Otworzyła oczy, jednak nie mogła się ruszać, tylko cicho szeptać. Na tyle cicho, że nie była w stanie obudzić taty leżącego obok. W takim stanie na tle okna zobaczyła postać, dużą i ciemną, jednak bardzo łagodną. Odezwała się do mamy głosem dziadka. Cześć Iwonko, nie bój się. Ja tylko przyszedłem zobaczyć sobie małą. Spokojnie, nikogo nie obudzę. Zaraz muszę iść. Bardzo chciałem ją zobaczyć. Śpij spokojnie. Chwilę po tym zniknął i mama usłyszała mój przeraźliwy krzyk. Mama, mama, niedźwiedź stoi obok łóżka. W tym momencie mama była całkowicie pewna, że to był mój dziadek. Jak się okazuje, był bardzo, ale to bardzo owłosiony na klatce piersiowej, plecach i rękach. Następnego dnia dziadek przyśnił się mojej mamie, teraz już normalnie, i przeprosił, że mnie obudził. Powiedział tylko, że bardzo za mną tęsknił i również mnie chciał zobaczyć. Po tej sytuacji dziadek już nas nie odwiedzał, jednak wierzę, że gdzieś tam z góry na nas patrzy. Pozdrawiam, Agnieszka. Chciałam spojrzeć, ale coś trzymało mój kark. Dziś przesłuchiwałam jedno z twoich nagrań i zdecydowałam się opisać moją dziwną historię. Obecnie mam dwadzieścia osiem lat i już od dawna nie mieszkam w moim rodzinnym miasteczku, lecz zawsze, kiedy wracam myślami do dzieciństwa i czasów, kiedy byłam nastolatką, przypominam sobie to właśnie wydarzenie. Był osiemnastego czerwca, miałam wtedy siedemnaście lat. Wracałam do domu po spotkaniu z przyjaciółką. Mieszkałyśmy stosunkowo daleko od siebie i zawsze rozstawałyśmy się w tym samym miejscu, z którego obydwie miałyśmy do domu taką samą odległość. I właśnie teraz zaczyna się docelowa historia. Było dość wcześnie, bo przed dwudziestą pierwszą trzydzieści. W moim miasteczku jest alejka nad jeziorem. Ma około sto pięćdziesiąt metrów długości. Po środku, po obu stronach ulicy, naprzeciw siebie, jest ośrodek zdrowia oraz duży kamień, na którym stoi pomnik Matki Boskiej. Kiedy weszłam w tę alejkę, wybiła dwudziesta pierwsza trzydzieści. Szłam po stronie ośrodka zdrowia. W pewnym momencie usłyszałam, jak szeleszczą liście, ale takie suche jak jesienią. Był to czerwiec, już to z perspektywy czasu było dziwne. Był tam sad, ale zadbany, więc żadnych suchych liści tam nie było. Szłam dalej i kiedy zrobiłam kilka kroków, przechodziłam obok ośrodka zdrowia, poczułam się bardzo nieswojo. Mój kark zesztywniał i nie mogłam ruszyć głową, a słyszałam, jak obok mnie ktoś lub coś trzęsie kratami, takimi w oknie lub w drzwiach. Próbowałam zobaczyć, co się dzieje, ale nie mogłam. Coś jakby trzymało mnie za kark.
Dookoła było dziwnie pusto. Nikt nie szedł ani w tym samym kierunku co ja, ani w przeciwnym. Nie jechało nawet żadne auto. Każdego innego dnia tę trasę przemierzało sporo osób. Nie wiem, jak to zrobiłam, lecz do mojego domu dotarłam w trzy minuty od momentu wejścia w alejkę, a zazwyczaj trwało to jakieś dziesięć minut dość szybkim krokiem. Czas podaję dokładnie, bo zegar kościelny wybija nie tylko pełne godziny, lecz także każde w pół do pełnej. Kiedy tylko weszłam do mieszkania, łzy same zaczęły lecieć mi z oczu. Dopiero po dwudziestu minutach byłam w stanie opowiedzieć, co się stało. Mój brat, kiedy usłyszał to wszystko, powiedział, że to miejsce zawsze było podejrzane. Moje miasteczko po trzydziestym dziewiątym bardzo ucierpiało. Wiele budynków nie przetrwało, ale obecny ośrodek zdrowia ocalał. Następnego dnia poszłam tam z przyjaciółką, aby zobaczyć, czy te kraty, które wczoraj tak bardzo się trzęsły, są na swoim miejscu. Mój brat wieczorem, po tym jak mu to wszystko powiedziałam, dodał, że przecież w drzwiach tego budynku nie ma krat, a okna na parterze są zabezpieczone takimi wmurowanymi prętami. Nie da się ich w żaden sposób ruszyć, a tym bardziej obijać jeden o drugi. Ja jednak musiałam to sprawdzić. Nie byłam w stanie przypomnieć sobie tego szczegółu i pomyślałam, że to jemu się coś pomieszało lub wkręca mnie. No ale niestety to on miał rację. Ja do dziś zastanawiam się, co ja wtedy tak naprawdę słyszałam i dlaczego nie mogłam na to spojrzeć. Czy to Matka Boska trzymała moją głowę, abym tam wtedy czegoś nie zobaczyła? Mam nadzieję, że napisałam wszystko dość jasno. Do dziś trudno mi o tym mówić, a co dopiero pisać. Mam ciarki na całym ciele, kiedy to wszystko do mnie wraca. Justyna. Kobiety w mojej rodzinie. Postanowiłam podzielić się z Tobą i słuchaczami historiami, które miały miejsce w mojej rodzinie i niejednokrotnie dotyczyły również mnie. Moja wiadomość prawdopodobnie okaże się okropnie długa, ale mam nadzieję, że nikogo nią nie znudzę. Moja świętej pamięci babcia opowiadała mi kiedyś, że wiele kobiet w naszej rodzinie umie przewidywać tragiczne sytuacje. Podobno zdarza się czasem, że widują także tych, którzy odeszli już z tego świata. Jako dziecko byłam bardzo sceptycznie nastawiona do wszelkich bajek, historyjek o duchach, czy nawet do kwestii istnienia współczesnego świętego Mikołaja. Dlatego też opowiastki mojej babci wydawały się tymi ciekawostkami z serii „Jeśli nie będziesz grzeczna, to odwiedzą cię duchy”. Jak łatwo się domyślić, podobnie zareagowałam kiedyś na słowa mojej mamy, kiedy zatroskana swoim złym snem powiedziała, że niedługo ktoś bardzo zachoruje. Niestety, już po paru dniach okazało się, że mama nie żartowała i faktycznie ktoś nam bliski poważnie zachorował.
Miałam wtedy około dziewięć dziesięć lat i starałam się tłumaczyć to sobie zbiegami okoliczności, jednak nie potrafiłam wyprzeć z pamięci zmartwionej miny mojej mamy, którą zobaczyłam kilka dni wcześniej, gdy ta przekazywała mi informacje o swoich obawach. Jakiś czas później, myślę, że mogło minąć około pół roku od poprzedniej sytuacji, sprzątając po rodzinnej imprezie, usłyszeliśmy dzwoniący telefon stacjonarny. Pamiętam ten wieczór, jakby to było wczoraj. Z racji tego, że stałam najbliżej, postanowiłam podnieść słuchawkę. Jednak czułam narastający niepokój spowodowany bardzo późną porą. Nikt zazwyczaj nie dzwonił po dwudziestej drugiej, chyba że chciał przekazać coś bardzo ważnego. Cisza, jaka zapadła w całym domu i miny pozostałych domowników musiały odzwierciedlać to, co działo się także na mojej twarzy, gdy w słuchawce usłyszałam swoją zapłakaną kuzynkę informującą mnie o odejściu swojego ojca, brata mojego taty. Moja mama zaczęła płakać i mówić, że teraz już wie, na co jej się to śniło. Nie wiedziałam, co konkretnie zobaczyła w tej swojej sennej wizji, ale wtedy zaczęło mnie to interesować. Dotychczas podchodziłam do tego z dystansem. Jeszcze bardziej przeraziłam się kilka godzin później, gdy nad ranem z łóżek wyrwał nas przeraźliwy wrzask mojej siostry. Zobaczyliśmy ją stojącą w piżamie przy drzwiach. Była zapłakana i powiedziała nam, że odwiedził ją wujek. Obudził ją, gdy spała w swoim pokoju i powiedział, że trochę się zasiedział na naszej rodzinnej imprezie i chciałby teraz wyjść z domu. Jednak nie może sobie sam otworzyć drzwi. Moja siostra wstała więc i idąc za nim zeszła na parter. Otworzyła drzwi naszego domu i dopiero zamykając je za wujkiem zorientowała się, że przecież wcale nie było go na żadnej imprezie, a ja odebrałam wieczorem telefon informujący, że nie ma go już wśród żywych. Widząc prawdziwe przerażenie i łzy na twarzy Justyny, zaczęłam poważniej traktować to, co opowiadała babcia i mama, zwłaszcza że moja siostra nigdy nie należała do osób wierzących w duchy. To od niej uczyłam się swojego podejścia do takich historii, bo jako o jedenaście lat starsza ode mnie stanowiła dla mnie wzór. Od tamtej pory, gdy ktoś mówił o budzących niepokój snach, zawsze starałam się dopytać, co takiego się w nich pojawiło. Podobno wszystkie te, nazwijmy je, prorocze sny, charakteryzował fakt, że po przebudzeniu pamiętało się z nich każdy najdrobniejszy szczegół, co nie jest przecież takie naturalne. Dodatkowo często, nawet jeśli sama wizja nie zawierała w sobie bezpośrednio nic strasznego, dana osoba budziła się z poczuciem ogromnego niepokoju i bezradności. I tak oto Justyna przewidziała chorobę naszej mamy, gdy przyśnił jej się spacer, w trakcie którego spod ziemi nagle wyszła świętej pamięci ciocia. Złapała mamę za kostkę i zaczęła wciągać ją pod ziemię, krzycząc: chodź ze mną, siostrzyczko.
Innym razem mama przewidziała odejście naszej wspomnianej wcześniej babci, gdy we śnie, tuż przed tym jak opuściła nasz świat, zobaczyła ją spokojnie patrzącą przez okno i mówiącą: za kilka lat Gienia będzie używała mojego wózka, więc dobrze go zabezpiecz i wynieś jutro na strych. Chodziło o naszą sąsiadkę, przyszywaną ciocię, która istotnie kilka lat później potrzebowała wózka inwalidzkiego, który pozostawiła moja babcia. Rok później i ja się pochorowałam. Okrutne bóle, brak energii i wyniki badań niewskazujące na żadną konkretną diagnozę. Z dnia na dzień czułam się coraz gorzej. Wszystko wyglądało przerażająco, ale najdziwniejsze dla mnie było to, co stało się w pierwszej dobie mojego złego samopoczucia. Obudziłam się w nocy poruszona pierwszymi objawami choroby i do rana leżałam już nie mogąc zasnąć z powrotem. Około szóstej usłyszałam, jak ktoś w pośpiechu otwiera drzwi wejściowe do naszego domu, a potem wpada do mojego pokoju. Była to Justyna, która bez zapowiedzi wróciła do domu w środku swojego studenckiego tygodnia. Zapłakana powiedziała, że muszę natychmiast jechać do lekarza. Nie wiedziałam, jakim cudem umiała stwierdzić, że jestem chora, skoro nie powiedziałam o tym jeszcze nawet śpiącym w pokoju obok rodzicom. Okazało się, że mojej siostrze przyśniło się, że płakałam, siedząc tyłem do niej, więc zapytała mnie, co się stało. Gdy obróciłam głowę w jej stronę, zobaczyła, że na mojej twarzy brakuje oczu, a na jej pytanie odpowiedziałam, że opuszczam ten świat. Po tym śnie spakowała szybko jakieś ubrania, wybiegła z akademika i wsiadła w pierwszy napotkany pociąg, by przyjechać do domu rodzinnego. Wtedy zaczęłam wierzyć w to, że może faktycznie niektóre kobiety w mojej rodzinie mają sny zwiastujące nieszczęścia. Niejednokrotnie później zdarzało się, że ktoś opowiadał mi o swoich obawach, które po krótkim czasie znajdowały potwierdzenie w rzeczywistych wydarzeniach. Jednak niedługo przed moimi szesnastymi urodzinami sama obudziłam się z wielkim niepokojem. Przyśniło mi się coś, co do dziś pamiętam z najmniejszymi szczegółami. Moja prababcia, która wówczas miała dziewięćdziesiąt osiem lat, była w moim śnie smutna i powtarzała: i kto się teraz zajmie Reksiem? Patrząc ciągle w stronę swojego pieska. Kilka dni później moja babcia nagle zachorowała i jej stan szybko się pogarszał. Trafiła do szpitala, gdzie odeszła w dniu moich urodzin. Od tamtej pory jeszcze kilka razy miałam podobne sny, po których bliscy chorowali lub mieli wypadki. Przewidziałam nawet własne zapalenie wyrostka robaczkowego z równomiesięcznym wyprzedzeniem oraz wypadek samochodowy mojego ówczesnego chłopaka, który przyśnił mi się dokładnie w takiej formie, w jakiej się ostatecznie wydarzył. Obecnie jestem już dorosłą kobietą, od dawna nie mieszkam w rodzinnym domu. Powoli układam sobie życie i przygotowuję się do planowanej operacji, która ma mieć miejsce końcem października. Zabieg ten w teorii nie jest groźny, ale ogromnie się obawiam. A wszystko przez niepokojącą pobudkę, która dzisiaj rano zakończyła mój zły sen, ukazujący koniec mojego życia na stole operacyjnym.
Patrzę na to oczywiście z przymrużeniem oka, wiem, co mnie czeka i zwyczajnie się stresuję, przez co zapewne mój mózg próbuje mnie nastraszyć, łącząc dziwne rodzinne zjawiska z nadchodzącymi wydarzeniami. Będę jednak bardzo wdzięczna, jeśli ktoś zechce potrzymać za mnie kciuki. Pozdrawiam serdecznie. Kasia. Kochana Kasiu, ja trzymam kciuki, wiem, że wszystko będzie dobrze, a kiedy już będzie, to daj znać, bo chcę cię wirtualnie uściskać. Dużo zdrowia, kochana, i nic się nie martw, będzie dobrze. Jestem o tym przekonana. Babcia opiekunka i powrót szefowej. Najpierw historia, którą opowiadała moja mama. Moją mamę wychowywała babcia. Mama wyszła za mąż w wieku osiemnastu lat, a mając dziewiętnaście już urodziła mnie, więc była bardzo młoda i mieszkała z teściami. Ja podobno całe noce płakałam i mama była już na skraju wytrzymałości. Dodam jeszcze, co ważne, że ja spałam w kołysce przy łóżku rodziców. Którejś nocy, gdy znowu zaczęłam płakać i mama obudziła się, by zająć się mną, zauważyła, że jej babcia, która już odeszła, siedzi na skraju łóżka i zaczyna leciutko bujać kołyską, a ja od razu się uspokajam i zasypiam. I tak podobno było przez kilka nocy. Mama mogła wreszcie się wyspać. I druga historia, która przydarzyła się mnie. W mojej pierwszej pracy miałam bardzo fajną szefową w wieku mojej mamy. Gdy odeszła na emeryturę, to co jakiś czas do mnie dzwoniła, ale niestety dostała zawału i był to koniec jej życia. Jej mąż rozpił się niestety i synowie mieli z nim kłopot. Pewnej nocy przyśniło mi się, że jestem na jakimś balu z moim mężem i widzę, jak moja była szefowa tańczy ze swoim. Obudziłam się rano i mówię do mojego męża, że musimy jechać na cmentarz, bo chyba zmarł jej mąż. I rzeczywiście tak było. Okazało się, że jej mąż zmarł kilka miesięcy wcześniej. Przyśniła mi się, by mi powiedzieć, że są już razem. Twoja imienniczka, Hanna. Kochani, dziękuję Wam za kolejny wspólny czas. Sami przyznacie, że te opowieści są naprawdę bardzo emocjonujące i dające do myślenia. Mam nadzieję, że niektóre z nich przyniosły Wam też trochę otuchy. A w kolejce czekają już nie mniej fascynujące, z czego bardzo się cieszę. I gorąco Was namawiam, abyście do mnie pisali, by ta seria mogła przetrwać, a nawet się rozwijać, tak jak sam kanał. Adres mailowy oczywiście w opisie, a ja przypomnę, że to szeptanka małpa gmail kropka com. Piszcie o wszystkim, co przydarzyło się Wam, Waszym bliskim, przyjaciołom i znajomym. Jeśli dotarliście na przykład do jakiejś ciekawej opowieści, legendy, to również chętnie przybliżę ją słuchaczom. A teraz już ściskam Was mocno, buziaczki, pa pa!